Cześć, jestem Lena, jesteście na kanale Lena Green, a ja nadal opowiadam historię o Kazachstanie, kraju, z którego pochodzę. Dzisiejszy odcinek będzie się nieco różnił od poprzednich, takich lekkich, o zabarwieniu humorystycznym. Mimo to nie wyłączajcie. Myślę, że sprawa jest na tyle ważna i dotyczy nie tylko Kazachstanu, tylko każdego z nas, każdej kobiety, kobiet szczególnie. No to cóż, zaczynamy. Minister finansów Kazachstanu zabił swoją żonę. Przez ostatnie pół roku tą sprawą żył cały Kazachstan.
Uccisa a novembre dal marito di Spagna, che per l'occasione ha chiuso il ristorante privato di cui è proprietario.
Zabił swoją żonę, na dodatek to wszystko zostało nagrane. Zabójstwo popełnił w restauracji swojej własnej. Były kamery, które to nagrały. No i jeszcze takim materiałem dowodowym był jego własny telefon, który on oddał sądowi i po rozblokowaniu okazało się, że tam jest ponad 20 wideo, krótkich odcinków, na których minister finansów w przerwach bicia swojej żony nagrywał. Nagrywał, jak on to robi. Co ciekawe, proces sądowy odbywał się, był otwarty. Niesamowite zjawisko. Chyba ostatni raz takie coś mogłam obserwować, jak był otwarty proces Johnny Deppa i Amber Heard. Odbywał się online, można było to wszystko oglądać i wyobraźcie sobie, jaka ilość ludzi, komentatorów mogła komentować każde słowo sędzi, każdy ruch, każdy gest oskarżonego, obrony. To był taki masowy proces, który trwał pół roku i zakończył się dosłownie kilka dni temu, kiedy był już zatwierdzony wyrok. Co się stało w skrócie? Były już minister finansów Kazachstanu wracał z koncertu ze swoją trzecią już żoną, młodszą od siebie o 12 lat. Obydwoje prawdopodobnie byli pod wpływem alkoholu i ponieważ posiadał własną restaurację, sprowadzili się do tej restauracji, restauracje posiadali kamery i na nagraniu zostało przedstawione to, jak on ją bije, kopie, maltretuje. Cały przebieg trwał około 8 godzin, do momentu aż ona zmarła, ta kobieta. Istotne jest to, że to było przełomowe zdarzenie, przełomowy sąd. Oprócz tego, że sprawa otwarta, mogliście oglądać online to wszystko, co się działo. Wyobraźcie, tysiące ludzi z Kazachstanu, który jest duży, i z krajów obok leżących mogli na żywo komentować. W pewnym momencie Sprawa przybrała takiego obrotu, że miałam wrażenie, że ludzie widzą więcej i już prowadzą ten proces zamiast sędzi, dlatego że wiadomo, co ileś tysięcy, tam setek tysięcy osób to nie jedna. A wyobraźcie sobie, że podczas procesu były oczywiście otwierane telefony, jakieś materiały dowodowe, był jakiś SMS w języku angielskim. Podam wam jako przykład, gdzie kobieta napisała do mężczyzny smell like roses. I to właśnie widzowie ci oglądający dokopali się do tego, że to jest po pierwsze cytat z filmu Dziennik Zabójcy, po drugie, że to oznacza wyjść suchym z wody, idioma angielska, czyli właśnie to, żeby pozbyć się powiedzmy jakichś, jak to się nazywa, pozbyć się dowody, pozbyć się dowodów i wyjść z tego cało. I w sądzie, kiedy się okazało, że mamy już taki dowód no stuprocentowy na to, co on zrobił i w jaki sposób, tutaj już oczywiście zaczęło się takie targowanie o to, jaki powinien otrzymać wyrok. I tutaj wszyscy, cały Kazachstan powstał w takim wielkim buncie, ludzie chodzili z plakatami, z jakimiś hashtagami, żeby to było koniecznie dożywocie, tak? Dlatego, że młoda dziewczyna, oczywiście nie jest takie ważne, czy młoda, czy ładna, tak? To działa tak na nas psychologicznie, że bardziej nam może szkoda być. Natomiast prawnie wygląda to tak, że w prawie Kazachstanu mniej więcej za tego rodzaju zabójstwo wyrok powiedzmy może być nawet 8 lat, może być 10, maksymalnie, jeżeli tam ze szczególnym okrucieństwem, do 26 bodajże lat. Jeżeli są wśród nas prawnicy, napiszcie, jak to jest w Polsce. Natomiast ponieważ to było publiczne i wiecie, troszeczkę przypominało mi takie rzymskie klimaty starożytne, że ludziom potrzebna jest wina, chleba i igrzysk, tutaj włączyło się takie pole zbiorowe tej energii, które wszyscy krew za krew, krew za krew, dożywocie. Warto wspomnieć, że w Kazachstanie rządzą klany, klany rodzin, takiej elity rodzin najbogatszych. I tak było przynajmniej przez ten cały czas, kiedy prezydentem był Nazarbajew, a był on prezydentem praktycznie 30 lat, 29 lat. Co myślicie o tym, że prezydent rządził 30 lat? No i wiadomo, że jego klan był takim największym, najbogatszym, na jakieś setki tysięcy funtów majątku w Londynie, korupcja i tak dalej, i tak dalej. Nie tak dawno temu, w 22 roku, było coś na zasadzie Majdanu kazachstańskiego, kiedy bardzo podskoczyły ceny na gaz. Mieszkańcy Kazachstanu wyszli na ulicę, zrzucano posągi prezydenta Kazachstanu Nazarbajewa, włamano te tabliczki, jeżeli nazwa ulicy jakaś była związana z jego nazwiskiem, czyli ludzie powolutku się buntowali i niektórzy w tym procesie, nawet jeden z prawników obrońcy zabitej dziewczyny, Powiedział tak, że ten proces nie dotyczy tylko tych dwóch osób, że chodzi o taką zmianę systemu w państwie. Że widzicie, to było na tyle rezonansne, ponieważ no, przemoc domowa jest czymś takim niestety, ale powszechnym w każdym państwie, podejrzewam, gdzieś więcej, gdzieś mniej. I takie procesy od czasu do czasu się odbywają. Dlaczego jednak tutaj aż taki rezonans to wywołało? Dlaczego? Czy tylko dlatego, że to był proces otwarty i wszyscy mogliśmy oglądać i komentować? Czy dlatego, że to był polityk, to był minister finansów, ktoś bardzo blisko postawiony prezydenta? Czy dlatego, że dziewczyna taka piękna, młoda i to jakaś taka ludzka, zwykła empatia, niesprawiedliwość, tak, że powinna żyć, rodzić dzieci, szczególnie, że ona była taką, widać, ciepłą osobą. To wszystko się nałożyło na to, że wygląda to tak, jak wygląda. Jeżeli mamy prawników, napiszcie, jak w Polsce jest z prawem, co grozi za zgłoszenie na przykład przemocy domowej. Z takich promyczków światła w tunelu, w każdej sytuacji można je zauważyć. Podczas procesu rzeczywiście powstało nowe prawo, które zostało nazwane imieniem dziewczyny zabitej. Ona miała na imię Saltanat i ono tak się nazywa, prawo Saltanat. I prawo dotyczy zaostrzenia przepisów odnośnie przemocy domowej. I oczywiście to wywołało taką ogromną falę rezonansu. Setki tysięcy kobiet, które wcześniej się nie odzywały, gdzieś zaczęli opowiadać swoje historie. I dosłownie niedawno jakaś inna żona innego polityka bardzo znanego również się zgłosiła do programu, cała pobita w siniakach i powiedziała, że od lat nie mówi nawet do niej po imieniu, tylko jakoś E i ją bije latami. Czyli jak widzicie, to, że czegoś nie widać i co nie jest na powierzchni, nie znaczy, że tego nie ma raz, a dwa, że w takich wysoko postawionych domach, w takich, pamiętam na którymś wykładzie z psychologii, nie wiem, czy to jest na 100%, bo tutaj dużo osób się kłóciło, ale dostaliśmy taką informację, że jeżeli chodzi o statystyki policji w Warszawie, to najwięcej zgłoszeń przemocy nadpływa właśnie z dzielnicy typu Wilanów, czyli wydawałoby się tam, gdzie jest największy dostatek, tam, gdzie jest, rozumiecie, tak? Zabić już samo w sobie jest takie, no, komentować nie trzeba. To jeszcze przecież w jaki sposób to wyglądało, tak? To było zabójstwo wielogodzinowe, fakt, że pod wpływem alkoholu, być może gdyby tego alkoholu nie było, te hamulce, z którymi tak widać, że był problem, one by jednak powstrzymały go, natomiast alkohol zrobił swoje. I takim najbardziej chyba tematem, który był w sądzie pomijany ze względu na to, że być może i dla samych prowadzących to było takie krępujące i dla rodzin, dziewczyna podczas tych nagrań była goła. Była naga, tylko w płaszczu i wtedy, kiedy otrzymali dostęp do telefonu sprawcy. Okazało się, że on ją maltretował, zabijał w ciągu około 8 godzin, nagrywał to, poniżał, robił tam różne rzeczy. Nie wszystko pokazali oczywiście tak otwarcie, żeby i chronić tą rodzinę i no, możecie się tylko domyślać, tak? Czyli tu widzimy i przemoc, i poniżenie, i jest jeszcze z jakąś taką seksualnym podtekstem. Chciałabym bardzo, żeby ktoś z Was podzielił się w komentarzach i napisał, chociaż czy kiedykolwiek spotkał się z przemocą. Może ktoś na Was podniósł rękę, może jakiegoś klapsa. Czy w ogóle w Waszym życiu miało miejsce przemoc? W podsumowaniu mamy prawo, rzeczywiście coś ruszyło. Jako ciekawostka powiem Wam, że ta dziewczyna Saltanat była astrologiem i ona widziała i mówiła swoim bliskim, że zbliża się taki okres, kiedy coś bardzo złego się zdarzy. Widziała, no to można tam wyliczyć okresy życia, że w tym okresie wszystko się zawali we wszystkich dziedzinach, bardzo, bardzo będzie źle. Nawet podejrzewała, że ktoś może umrzeć. Obstawiała, że to <laughs> będzie jej mąż. A widzicie, jednak podejrzewam, że nie planował ją tego dnia zabić. Zamiar może powstać w trakcie. Jestem pijany, jestem wściekły, a pamiętajmy też, że to był baran zodiakalny, czyli takie tam, gdzie tej agresji jest wystarczająco. Dla mnie bardzo ciekawe byłoby dowiedzieć się, jak rósł ten człowiek, dlatego że jeżeli weźmiemy te dwa domy, których dzieci się spotkali, jeden jest kat, drugi ofiara, to tam można prześledzić też pewne podobieństwo. Jeszcze dlaczego nie mógł dostać dożywocia, chociaż tak wszyscy głośno, wiecie, było mnóstwo tych hashtagów, wideo, jakieś demonstracji z takimi plakietkami, że on powinien dostać dożywocie. Jedną z takich informacji, jakie znalazłam, dlaczego nie może dostać, chociażby z takiej zwykłej sprawiedliwości, że wszystkie poprzednie procesy podobnego kalibru nie dostawali dożywocia, tak? W Kazachstanie to jest tam 10 lat można dostać za zabójstwo, więc jak gdyby to byłoby nieuczciwe w stosunku do tych poprzednich. Możemy oczywiście teraz rozpatrywać na nowo i zmieniać to prawo, niemniej jednak. Jak w Polsce wygląda sprawa? No i co, ku przestrodze kobiet. Oczywiście w internecie bardzo dużo można znaleźć informacji, jak rozpoznać psychopatę. Ja tutaj nawet nie szedłem w kierunku psychopaty. Ja się zastanawiam nad takim zjawiskiem jak ta klanowość, kiedy ty rodzisz się w jakimś klanie, takim znanym, bogatym, elity tak zwanej, i ty już masz wybraną swoją ścieżkę. Ty jesteś skazany na sukces, że tak powiem, odgórnie. Tak sobie zawsze myślę, a co jeżeli ten człowiek miał być artystą, albo grać na pianinie, albo jeszcze coś robić, ale nie być politykiem i ministrem finansów. Kiedyś pracowałam z lekarzami i bardzo zapadła mi w pamięć historia jednego lekarza, który pochodził z klanu lekarzy.
I rodzice bardzo namawiali go, żeby też był lekarzem. On się przełamał, nie chciał, poszedł na filologię. Zobaczcie, to troszeczkę zupełnie inny kierunek, tak? Ale potem i tak oni z tej filologii go ściągnęli, on został tym lekarzem i rozmowa z nim wyglądała tak, zdanie tak jedno zapamiętałam, nawet nie wyobrażasz, w jakim piekle ja żyję. On mówił o takiej swojej codziennej pracy w szpitalu. Także ta klanowość i te tradycje jest super, ale jak widzimy, nie zawsze. Nienawiść ludzi, żeby go tam wsadzić do końca życia, jest absolutnie zrozumiała, ale we mnie, jak staram się troszeczkę gdzieś wyjść i zwyżej to poobserwować, szukam jakichś innych sensów i przyczyn przede wszystkim, dlaczego taka osoba na taką wyrosła. Jego ojciec, ojciec tego ministra był rektorem. No mam pewne podejrzenie, że surowo dosyć było w domu. Mam podejrzenie, że była przemoc w domu i to takim na porządku dziennym, chociaż rodzice tego zaprzeczają. Ciekawostkę jeszcze taką Wam powiem, że tego typu zachowania, co ciekawe, o ile oczywiste nam się wydaje, jeżeli ktoś jest bity, poniżany w dzieciństwie, tak, to jest normalne, znaczy no normalne to nie jest, ale jest zrozumiałe, że on też może takie zachowanie powielać w przyszłości, bo to będzie dla niego norma. Co ciekawe, jeżeli ktoś by nadmiernie był chroniony, miał wszystko dozwolone, to to prowadzi do podobnych skutków. To jest takie niesamowite dla mnie kiedyś było odkrycie, że jeżeli kogoś rozpieszczać, na wszystko pozwalać, nie stawiać żadnych granic, to to poczucie bezkarności jest takie samo jak w przypadku, gdy cię bili i katowali. Widzicie, to takie dwa krańce. Piszcie, co myślicie, piszcie, jak uważacie, jaki wyrok powinien być za zabójstwo? Czy powinno być oko za oko? Jeżeli osoba idzie siedzieć na 20 coś lat, a wiadomo, że utrzymane jest z pieniędzy podatników, tak? Tutaj ten punkt też często budzi taką złość, że dlaczego ktoś zabił, a my teraz z naszych pieniędzy będziemy go jeszcze utrzymywać przez kolejne 30 lat. Czy powinien może pracować, czy co, czy jest szansa na resocjalizację? U nas jeden z naszych profesorów mówił zawsze, że resocjalizacja to jest taki kierunek, jak to powiedzieć, nieskuteczny, ponieważ żeby była resocjalizacja, musi najpierw nastąpić socjalizacja. Jeżeli nie było socjalizacji, to o jakiej resocjalizacji my mówimy? Chociaż spotkałam się z zdaniem jednego psychologa, który mówił, że właśnie teraz, kiedy on będzie siedział w więzieniu, będzie miał ten czas, takie odcięcie się, żeby rzeczywiście widział w tym szansę na to, że ta jego osobowość może coś się w niej poruszyć i może coś się zmienić. Z praktyki wiemy, że osoby za cokolwiek chyba siedzące z więzienia wychodzą z gorszymi jeszcze stanami, tak? Szybciej popełniają kolejne przestępstwo i tak dalej, i tak dalej. Co ciekawe, ten minister już dostał kiedyś wyrok 10 lat za przestępstwo finansowe i on odsiedział tylko bardzo malutko i wyszedł. Jaka szansa na to, że wypuszczając taką osobę, coś się naprawi, raczej będzie gorzej. Napiszcie, bo to jest bardzo ciekawe, czy myślicie, że za zabójstwo powinno być dożywocie. Jeżeli nie dożywocie, to ile? A jak wygląda przemoc domowa w Polsce? W sensie, jak wygląda od strony prawnej? Czy takie kobiety mogą się gdzieś zgłosić? Czy są chronione? No i słoneczko nam się schowało. Niesamowita ciekawostka, <laughs> dzięki czemu ta sprawa się nie ukryła, ponieważ takie były plany. Początkowo zabójca chciał te zwłoki schować. Miał powiernika, któremu dał telefon zabitej żony, prosił, żeby on jeździł po mieście, jakby GPS, żeby odśledzał, że niby ona gdzieś chodzi. Zawinął już ciało w koc, wytarł wszystkie ślady i chciał pozbyć się ciała. I tutaj o dziwo uratował niechcący Putin. Okazało się, że akurat tego dnia miał przyjechać Putin do Kazachstanu i ponieważ to była restauracja jakaś znana, miał tam zjeść kolację. I przed przyjazdem Putina jest dużo ochrony, która chodzi i sprawdza, czy wszystko jest ok, żeby on tam mógł wejść. I właśnie ta ochrona Putina nie pozwoliła, żeby oni wynieśli te zwłoki. No w sensie oni się bali, że ktoś to zauważy. I w taki dziwny sposób niechcący Putin, chciałam powiedzieć, zrobił coś dobrego. <laughs> No. Niechcący, ale tak to wyglądało. I oczywiście mimo, że wszystkie dowody na to, że to ciało próbowano ukryć były, to i tak minister walczył do końca, mówiąc, że absolutnie nie, absolutnie nie. Też myślę, że sprawa była taka rezonansna ze względu na to, że u ministra nie było widać, jak gdyby nie było widać żadnej skruchy, a nie było takiej pozycji, że ja zabiłem żonę, tak, że było cały czas oczarnianie strony, zwalanie winy i ja jestem niewinny. I to jest niesamowite, to też taka cecha psychopaty, to kłamanie, które bardzo łatwo przychodzi, brak współczucia i takie, myślę, że to też bardzo w dużym stopniu wpływało na emocje ludzi obserwujących proces, że ty widzisz wszystkie dowody, pokazują ci wideo, zobacz, tu ją kopiesz, tu ją bijesz, a ty mówisz, ja jestem niewinny. Tam nawet taka mina, jest taka obalona teoria, tak, że z rysów twarzy można sczytać jakąś cechę osobowości. Ona jest taka pseudonauka, niemniej jednak jak popatrzeć na jego buźkę, taką pulchną, takie długie rzęski, taki mały nosek i on wygląda na takiego pupsik, to się mówi po rosyjsku, po polsku, tak, taka laleczka, taki dzidziuś mały, taki czabaty, tak? Rzeczywiście to warto pamiętać nam, kobietom, że jeżeli wyobrażamy sobie mordercę, sadystę, kogoś takiego, wiecie, On bardzo często wygląda właśnie tak, takie oczka, taki nosek, taki grzeczny głosek, bardzo spokojny, bardzo niewinny. I to jest też taka podpucha. Z takich typowych cech jeszcze psychopata ku przestrodze, to pamiętajmy, dziewczyny, że jeżeli mężczyzna bardzo szybko wchodzi w relację, czyli znacie się 2 dni, a on was zasypuje koszami róż, proponuje już małżeństwo, że będziemy mieszkać i coś. Bardzo jest taki pierwszy już czerwona flaga, że nie. To jest typowe zachowanie między innymi psychopata, tak? To jest bardzo takie szybkie. Widzę ten przedmiot, on jest mi potrzebny do czegoś, bo psychopata zazwyczaj używa ludzi jako narzędzi do czegoś, tam nie ma empatii, nie ma poczucia winy, jest bardzo taka lekkość w kłamaniu, cały czas kłamstwo, kłamstwo, kłamstwa. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jak poobserwujecie często na randce, gdzieś w restauracji, to jest takie traktowanie osób niżej stojących w statusie, na przykład, no, będąc w restauracji, powiedzmy, że to jest kelner, bardzo źle, tak? Jeżeli widzicie, że wręcz sprawia mu to radość, takie ubliżanie, że to też jest taka kolejna czerwona flaga. Nie wiem, czy widzieliście takie osoby. W przypadku tego ministra było nawet takie nagranie, kiedy on bardzo ubliża kelnerowi, który w czymś tam się pomylił i tam idzie taka wiązanka, takich bluźnierstw, takich gróźb, co on z nim zrobi, jakby mu ta wyższość, no wiadomo, że to z poczucia niższości wynika, ale to poczucie wyższości, że ja tu jestem kimś, a ty jesteś nikim, ty jesteś kelnerem i ja zaraz ci zrobię to i tamto. To jest też taki kolejny trwożna flaga. I na ten proces też patrzyłam się między innymi pod kątem tego, co musiało zajść w jego dzieciństwie, żeby ukształtowała się taka osobowość, bo nic nie dzieje się bez przyczyny. Jeżeli postudujecie biografię najsłynniejszych zabójców, maniaków i zobaczycie, co spotkało ich, to jak powiedział jeden z takich, tak, który to powiedział, żeby nie pomylić? Wydaje mi się, że to powiedział Czikatilo, to jest jeden z rosyjskich takich seryjnych morderców. Kiedy psycholog zadał mu pytanie, czy on się nie boi kary, czy on się nie boi, że za to, co zrobił, coś go czeka, on odpowiedział prosto. Ja już przeżyłam, najgorsze piekło ja już przeżyłam. Już to, co ja przeżyłem, tak gdyby po tym nie ma już czego się bać. Więc tutaj też, tu mi się podoba amerykański sposób myślenia i sądzenia, bo na ile mi wiadomo, tam się rozpatrywuje w procentach tą winę. Na przykład nastolatek rozstrzelał kolegów, bierzemy pod tą winę, nie zwalamy tylko na niego, ale tak. Jaka była sytuacja w domu, w jaki sposób był wychowywany, czy tam była przemoc. A akurat tego dnia powiedzmy, że nauczycielka coś tam, coś tam na niego nakrzyczała albo coś tam, coś tam, tak, to też wpłynęło na to, wiadomo, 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 ale jest bardzo dużo czynników, które doprowadziły do tego, dlaczego to się wydarzyło. Dla psychologii w ogóle agresja to jest obronna reakcja na strach. To jest strach. Wyobraźcie sobie, ktoś bije, zabije swoją żonę, a pod spodem jest jego strach. Czego on tak się boi?
Na materiale dowodowym można było prześledzić, z czym ten strach między innymi był związany. On, zabijając tą kobietę, zadawał jej w kółko to samo pytanie. Tam któryś z adwokatów policzył, że on czy 60 razy powtórzył to samo pytanie, czy ona spała z jakimś tam wysoko też postawionym politykiem. Niektórzy przypuszczają, że nie tyle ta żona była dla niego ważna i istotna, czy ona z nim spała, czy nie, ile ta jego rywalizacja pomiędzy nim a tym właśnie mężczyzną, któremu może lepiej się powiodło w jego oczach, tak? Może no, możemy się domyślić tylko, jakie relacje wiązały konkretnie jego, konkretnie z tym innym politykiem. Niemniej jednak tak to się skończyło. Kochani, no ciężki taki dzisiaj odcinek był, aż chce mi się przeprosić, ale chciałam się tym podzielić z Wami, dlatego że życie też nie jest tylko takie piękne, kolorowe, wesołe. Są też takie sprawy, które wymagają troszeczkę większej refleksji i zadumy. Serdecznie Wam dziękuję. Będę bardzo wdzięczna i bardzo z wielką ciekawością przeczytam, jeżeli ktoś jest w stanie się podzielić własną historią odnośnie przemocy. Być może ktoś Was klepnął, co o tym sądzicie? Dzisiaj mamy to wszystko tak mocno zaostrzone, tak? Ostatnio ja wiozłam dzieci do szkoły i właśnie tak z Turką rozmawialiśmy, mówię, wiesz, Wikusie, jeszcze na przykład w czasach Kopernika, no to bicie, mogli ci po prostu zdjąć spodnie przez całej klasie i cię lać, tak? Potem jeszcze nie tak dawne pokolenie opowieści naszych babci, mam, że ci tą linijką po palcach, tak? Jakby ta przemoc, teraz coraz bardziej granica się buduje mocna, że coraz mniejsze objawy przemocy są dozwolane, jak gdyby, ale zobaczcie, co się dzieje i to jeszcze na szczycie, to są osoby, które przewodzą państwem. Chyba to jeszcze też taki czynnik, który tak mocno wzburzył społecznością, bo okej, jeżeli to jest jakiś tam Mietek, wyszedł z więzienia, tam pije i tak dalej, to mniej nas to zdziwi niż ktoś elita, osoba wysoko wykształcona. Ale jak widzicie, w tych domach tej elity nieraz jest dużo, dużo straszniej niż w takim zwykłym, prostym domu. Dziękuję Wam serdecznie. Piszcie jakiekolwiek komentarze, bo bardzo się stęskniłam za Waszymi komentarzami. Długo mnie nie było. Opowiem kiedyś, co i jak się działo i dlaczego. Ale wracam, wracam, bo kocham tą kamerę, w którą teraz się gapię. Kocham nagrywanie, kocham montowanie i kocham czytać Wasze komentarze. Także piszcie, stawiajcie lajki, żeby wesprzeć mnie, żeby mnie zamotywować do dalszych działań, ponieważ żebyście wiedzieli, ile razy ja nagrywałam wstęp, bo po takiej przerwie człowiek się odzwyczaja i po prostu już <laughs> na resztkach, ale jak widzicie, dotrwałam. Cześć, cześć. O, po raz 10. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. A w następnym odcinku zabieram Was ze sobą w podróż z samolotem.